Witamy Państwa na konferencji prasowej po meczu PGE Start Lublin, Dziki Warszawa. Są z nami przedstawiciele drużyny gości, kapitan Grzegorz Grochowski oraz trener pan Krzysztof Szablowski. Oddajemy im głos i na początek posłuchajmy oceny tego spotkania z perspektywy parkietu. Grzegorz Grochowski.
Dzień dobry, gratulacje dla trenera Kamińskiego i zespołu z Lublina. My zagraliśmy dzisiaj przede wszystkim od początku bardzo miękko, też zabrakło trochę skuteczności w pierwszej połowie zdecydowanie. Mieliśmy sporo otwartych rzutów, które niestety się nie przełożyły na celne. I myślę, że to nas najbardziej na początku zgubiło, deprymowało. W obronie też byliśmy spóźnieni, trochę graliśmy za miękko, tak jak powiedziałem, i wydaje mi się, że to też przez pryzmat trochę naszego zmęczenia. Aczkolwiek no, to nie może być dla nas wymówka. Zagraliśmy dzisiaj bardzo słabe spotkanie generalnie. Dziękuję.
Dziękuję. No i posłuchajmy trenera Krzysztofa Szablowskiego.
Dzień dobry. Przede wszystkim gratulacje dla drużyny gospodarzy, dla trenera Kamińskiego, który świetnie wykorzystuje potencjał swojego zespołu. Dzisiaj to było widać, a my nie potrafiliśmy się temu przeciwstawić. Bardzo dobra selekcja rzutowa, też świetna skuteczność. Myślę, że trochę się do tego przyłożyliśmy, bo w wielu fragmentach nie byliśmy w stanie być przy zawodnikach oddających rzuty. Niemniej jednak moja drużyna walczyła, mieliśmy takie momenty, w których kombinowaliśmy, próbowaliśmy grać agresywniej i momentami się to udawało. Niemniej jednak przez pryzmat całego meczu to gospodarze byli drużyną lepszą, odrzucili nas od kosza. Ja nie lubię takiej dysproporcji między tak dużą ilością rzutów z dystansu i rzutów z pomalowanego, czy też bliżej kosza. Niemniej jednak nie mogliśmy znaleźć dzisiaj drogi, aby być groźniejszymi, skuteczniejszymi, też częściej atakować bliżej kosza. Nasza gra była zdecydowanie wolniejsza od tego, co prezentowali dzisiaj gospodarze i dlatego tak słabo się zaprezentowaliśmy na ich tle. Także jeszcze raz gratulacje dla gospodarzy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania?
Tak, Michał Kiciak, Telecentrum. Całość meczu była w zasadzie bardzo wyrównana, tylko ta druga kwarta sprawiła trochę problemów i tam też duża różnica w zdobytych punktach. Gdzie trener widzi przyczynę tego?
Cieszę się, że pan widzi to mecz jako wyrównany, bo jednak moim zdaniem gospodarze kontrolowali ten mecz cały czas, a my po prostu próbowaliśmy do niego wrócić na różne sposoby. Przede wszystkim wydaje mi się, że byliśmy za wolni w sytuacjach w defensywie, w których powinniśmy być agresywniejsi, przede wszystkim na zasłonach, a później w ewentualnych rotacjach, pomocach. Zbyt mało agresywni na piłce, pozwalaliśmy na dużo rzutów z półdystansu po koźle. Moi zawodnicy pracowali, próbowali. Czasami mi się też wydaje, im się wydaje, że chyba chcę od nich za dużo, bo chciałbym po prostu, żeby byli zawsze w każdym momencie o czasie i gotowi do obrony każdej sytuacji, co oczywiście jest bardzo trudne. Ale byliśmy dzisiaj za wolni w tych sytuacjach defensywnych i zresztą po drugiej stronie boiska też. Tempo naszej gry nie pozwalało nam się odpowiednio otworzyć i doprowadzić do sytuacji rzutowych. Dzisiaj w ataku byliśmy też bardzo przeciętni, bym powiedział, bo czasami, jak Grzegorz powiedział, doprowadziliśmy do sytuacji rzutowych, otwartych, skuteczność szwankowała, ale tak jak powiedziałem, to nie jest nasze granie też w taki sposób, aby jednak oddawać więcej rzutów dystansowych, więc ta energia, z którą gospodarze dzisiaj zagrali, chęć wygrania meczu, przygotowują się już do play-offu przecież. I widać, że są na ten play-off gotowi. Dzisiaj to udowodnili i niestety nie mogliśmy nawiązać bardziej wyrównanej walki, chociaż tak jak powiedziałem, jeżeli ona wyglądała jako w miarę wyrównana z boku, to cieszę się. Moi zawodnicy próbowali, walczyliśmy tyle, ile mogliśmy.
Dziękuję. Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękujemy, a za chwilę zapraszamy na
Dziękuję. Ach, tak. Dzięki, wesołych świąt.
Czy Manu ma być pierwszy i wyjść?
Tak.
Witamy Państwa ponownie. Druga konferencja prasowa, tym razem z udziałem gospodarzy PGE Startu Lublin. Są z nami Manu Lecomte oraz trener Wojciech Kamiński. Posłuchajmy najpierw oceny tego spotkania w wykonaniu naszego zawodnika. Manu, what can you say about the game?
A really good game from us from start to finish. Really, the whole team, the contribution from the bench was great.
Really efficient. We had a bit of problems on offensive boards at some point during the game, but we know it's a really good team. They're really aggressive on the boards, and I think we did a good job from start to finish.
Tak jak mogliśmy usłyszeć, dobry mecz w wykonaniu drużyny. Tutaj podkreślał Manu też wsparcie z ławki. Mówił też o roli ofensywnych zbiórek, które tutaj były kluczowe, bo nastawiała się drużyna na to, że rywale są w tym elemencie gry mocni, no ale udało się ten mecz wygrać. Czy są pytania do Manu? Jeśli nie ma, to podziękujemy naszemu zawodnikowi. Thank you, Manu. You can go to the changing room.
Thank you.
I posłuchajmy teraz, co o tym meczu powie trener Wojciech Kamiński.
Dziękuję wszystkim kibicom za przybycie w Wielką Sobotę do Hali Globus. Tym bardziej, że to Wielka Sobota. Wiemy, że dzisiaj też żużlowcy jeżdżą, więc cieszymy się, że wybrali koszykówkę. Mam nadzieję, że mecz im się podobał i wyszli z hali zadowoleni. Dziękuję zawodnikom za walkę, dziękuję drużynie Dzików i trenerowi Szablowskiemu za dobry mecz. Natomiast co do przebiegu meczu, to myślę, że tak jak powiedział Manu, zaczęliśmy troszkę za wolno, za dużo daliśmy zbiórek w ataku drużynie gości, natomiast dobry impuls z ławki nakręcał naszą drużynę i później można powiedzieć, przez większość meczu kontrolowaliśmy te zawody i cieszymy się bardzo ze zwycięstwa.
Tak, Michał Kiciak, Miejskie Centrum. Chciałbym zapytać o Tevina Browna, bo jeszcze nie tak dawno przy okazji kontuzji właśnie Manu mówiliśmy o tym transferze medycznym, później ten transfer się zmienił jako właśnie jeden z zawodników Startu. Jak ocenia trener formę Tevina i jego dotychczasowe występy?
Dzisiaj chyba lubi grać przeciwko Dzikom, bo pamiętam mecz w Pucharze Polski, te jego 34 punkty, o ile dobrze pamiętam. Dzisiaj też trochę śpiąca pierwsza połowa, ta trójka na koniec pierwszej połowy go chyba trochę otworzyła i później 5 kolejnych w drugiej połowie. Na pewno wszyscy chcemy takiego Tevina oglądać, natomiast trzeba też pamiętać, że to nie tylko o Tevin. Dzisiaj naprawdę bardzo dobra zmiana Rameja.
Bardzo solidne minuty dramę. Zresztą każdy, kto był na boisku, walczył i ten mecz może poza pierwszą kwartą był dzięki temu pod naszą kontrolą, bo każdy, kto wchodził na boisko, spisywał się bardzo dobrze.
Przed Wami jeszcze 4 mecze, z tego 3 wyjazdowe, o ile się nie mylę. Czy zobaczymy Was na tym trzecim miejscu? Celujecie gdzieś wyżej, czy macie zamiar na coś innego osiągnąć przed tymi playoffami?
Ja powiem tak. Ja bym sobie życzył nas zobaczyć jak najwyżej, natomiast trzeba mieć dużo pokory i wiedzieć, że przeciwnicy również to są świetne zespoły i będzie bardzo ciężko tam skoczyć. Naszym celem przedsezonowym był awans do play-offu i na tym się skupmy. Idźmy drogą osiągnięcia małych celów, czyli najpierw był awans do Pucharu Polski, byliśmy w półfinale Pucharu Polski, teraz awansujemy do play-offu i później zobaczymy, co dalej będzie. Już niedużo tych kroczków zostało, żeby zagrać w play-offie, natomiast cały czas trzeba jeszcze mecze wygrywać.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. W takim razie.
Dziękuję bardzo.
Do.